Aloha, z tej strony Eleven, to jest ponownie Plague Inc. z Neskotem. Przywitaj się, Neskot.
Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot.
Dobrze się przywitał!
<laughs>
Dobra, poprzedni odcinek był u Neskota, gdzie musiałem naprawić jego żałosne powitanie, bo no wiecie, bo on ma jedno swoje powitanie, Neskot nie może być poważny.
Bo byłem bardzo poważny.
Świat się skończy, jak Neskot będzie poważnym człowiekiem. Ja też.
<laughs> Przeczy same ze sobą.
Dobra. Dobrze, okej. Słuchaj, ja już mam wszystko ustalone.
No właśnie
Nazwy zmieniłem mojej bakterii, teraz ty ustaw swoją, jak będziesz ready.
ja myślę.
Zaczynamy.
To kliknę, tak, ja kliknę spokojnie.
Zastanawiam się, czy jakieś geny brać, ale no nie wiem.
Dobra. <clears throat> Albo nie, inaczej. Dobra, jestem gotowy. Bierzesz jakieś geny w końcu, czy nie?
Ja nie biorę żadnych.
Dobra, no to jestem gotowy.
Okej, to ready.
Zobaczymy, co to będzie. Neskot.
Wszechobecna kupa.
<laughs>
<laughs>
Jak ty to czytasz, to jest o wiele głupsze. <laughs>
Ja wiem.
Dobrze, może ja teraz zacznę w ogóle w jakimś takim kraju z dupy, że tak powiem.
Dobrze.
Takim totalnie, że się w ogóle nie spodziewasz, naprawdę.
Ja już sobie wybrałem kraj.
A widzę, bo tu każdy kraj ma inne startowe DNA, a tego nawet szczerze mówiąc nie wiedziałem. Wezmę to.
Nie zwróciłem na to uwagi nigdy.
Ja też, właśnie dopiero teraz tak kliknąłem sobie parę razy i w ogóle takie what the heck. No dobrze. Co to jest za kraj? Już widzę, co to jest za kraj. Już wiem, co upgrade'ować.
Który, co?
Nie powiem ci, który, drogi Elevenku.
Myślałem, że ty o moim kraju mówisz, że już miałem takie typie, what?
Nie o twoim. O jakim twoim? A gdzie zacząłeś, Eleven? Powiedz mi. <laughs> No jakąś podpowiedź.
Nigeria.
Nie, to gdzie to jest?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
Szczerze mówiąc, nie wiem.
Nigeria i chu. To żeś powiedział. Czy to jest...
Kurczę, ja się teraz gubię. Gdzie
Nie.
to się robiło?
Już widzę. Kurz! Kurz trzeba ulepszyć. Kurz! <clears throat> I to. To jest bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o przejmowanie ludzi w kraju. Słuchaj, Eleven. To jest bardzo ważne, żeby to mieć upgrade'owane.
Dziękuję, bo akurat właśnie to wykorzystałem.
Ale nawet nie wiesz co. <laughs>
Jak to co?
Ale ja nie...
Rozprzestrzenianie się przez kurz.
A, czyli jednak...
Powiedziałeś, co wykorzystałeś, więc...
Ale nie, to ja powinien... <laughs> To na początku to ulepszyłem. A to, o czym mówiłem, to było powietrze.
A, no to widzisz.
<laughs> A tak poza tym to nie ma za co. No dobrze.
Nie do końca jestem pewien, co robię, ale zobaczymy.
No masz ulepszać.
No nie gadaj, typie!
Słuchaj, masz... Naprawdę ci mówię, no!
<laughs> Serio?
Mówię ci szczerze, tak, dokładnie. Szczerze, jak jeszcze nie wiem, jak nigdy w życiu nic nie mówiłem szczerze, to tak ci teraz mówię szczerze, to słuchaj.
To ty cały czas kłamał... Neskot.
Cały czas kłamałem, słuchaj. Cały czas kłamałem.
Wstydziłbyś się, Neskot.
No widzisz. Taki jest właśnie rudy kolor włosów u chłopaka. Taki chłopak ciągle kłamie, słuchaj.
Zdradliwy.
Tak, dokładnie. Zdradzam cię.
To co? <laughs> Jak mogłeś?
<laughs> Mogłem! Wiesz,
Odpowiedź na to pytanie brzmi szybko.
póki nie wiedziałeś, to wszystko było okej. Teraz się dowiedziałeś i nagle mi jest głupio. <laughs> I nagle żałuję.
Sam się wygadałeś i nagle ci jest głupio, you what?
<laughs> No widzisz, no.
Man, man, you what?
No życie, no. O nie, torbiele, co to jest w ogóle? Weź z tym, wypierdzielaj mnie z tym. Nie chcę torbieli przecież.
Torbiel? Takie reklamówki, jak ci rozdają w sklepach.
Torbiel.
Co?
Co?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> What?
<laughs> Że torba.
A, że takie torbiele, no dobrze, no nie no, no można i tak, no.
Nieważne. Co, nie, absolutnie nie jestem pewien tego, co robię, ale to robię.
Poczekaj, bo ej, znalazłem kraje, w których już jesteś. Widzę Turcja, widzę Iran i rozprzestrzenia się dalej, Pakistan i te dupki Uzbekistan, gdzie one są? Nie ma Uzbekistanu. Uzbekistan chyba jest gdzieś z Indiami powiązany, z tego co widzę na tej mapie.
A bo ja wiem, typie.
Albo z Chinami, nie wiem.
Z geografii to ja nigdy orłem nie byłem.
Albo z Afganistanem, nie wiem.
O stary!
Oglądałeś kiedyś tego Borata, czy nie?
Ja mało rzeczy oglądałem. Nie oglądałem Borata chyba.
Czyli Borata nie oglądałeś, nie, no dobra. O, znalazłem cię! I dostałem premię!
Oh shit.
Arabia Saudyjska. No widzisz, Eleven, łatwizna. Zostałeś zjechany. Przegrałeś.
No to jeszcze zobaczymy.
Boję się troszeczkę, że zrobisz znowu to, co myślę, że możesz zrobić, ale póki co... A, i właśnie chyba to zrobiłeś, z tego co widzę.
Co zrobiłem? Ja nic nie zrobiłem.
A nic, nieważne. Nie, musiałeś coś zrobić, to przecież ja wiem, znam cię, tak?
Neskot, o czym ty mówisz?
Znam cię, znam twoją strategię już na wylot.
Neskot!
Widzę, że poleciałeś do Islandii.
Ja nie mam strategii! Ja klikam losowe przyciski! Czasami działa, czasami nie!
<laughs> W to ci nie uwierzę akurat, słuchaj, w to ci nie uwierzę. Nieważne jak bardzo byś starał się przekonać, w to nie uwierzę po prostu.
Smutno mi, nie?
Dlaczego? Bo ci nie wierzę?
Bo mi nie wierzysz. O!
Chciałbyś...
Znalazłem twój kraj startowy.
Kurde, no wiesz co, ale to było bardzo blisko.
Blisko byłeś!
Ja pierdzielę, ty żeś po wszystkich krajach już się rozstawił z tego, co widzę, ale popatrz, tak cię doganiam.
Jak to w wszystkich krajach?
No widzę, że samoloty wejść do Nowej Zelandii, do Argentyny, do Brazylii, USA, Meksyku, Japonii, Islandii.
Niemożliwe. Jaki Argent? O czym ty mówisz? Ja nic o tym nie wiem.
Wszędzie już jesteś.
Neskot.
Ile ty... Ale nie, dobra. Nie, bo to musiało ci samo po prostu wysłać i tyle. No przecież to tak działa niestety. No niestety, niestety. I see what you did. I see, I see. Już to odwracamy.
Shit.
Zrobiłem dokładnie to samo, co ty. Bo ty też mi zablokowałeś tą opcję, dlatego ja też poszedłem w to, ale pomyślałem, że znaczy nie pomyślałem, a zobaczyłem po prostu, że masz to już aktywowane, że już te 100% mi znika, tak? Teraz pewnie idziesz po 200%, więc trochę się boję. Badania nad lekarstwem?
Not quite.
What? Czy ja...
Zacząłeś zabijać prawdopodobnie.
O, fucking shit, nie objawy mam po prostu i tyle bezsenność miałem aktywowaną. No trudno. Życie. Dobra, weźmy to. Wyprzedziłem cię o półtora miliarda, więc nie jest źle, jestem do przodu troszeczkę. A wydaje mi się, że to głównie przez Chiny i Rosję.
Ja nie mam pojęcia, co się dzieje znowu.
Przez Chiny, głównie przez Chiny.
Tak bardzo nie ogarniam tej gry.
Tak bardzo nie ogarniasz tej gry? To jest bardzo prosta gra.
No.
Po prostu trzeba klikać randomowy przycisk i się samo robi. <laughs>
No nie żeby coś, ale ja dokładnie tak cały czas gram.
No wiem przecież. Znaczy no, się przy tym upierasz, ale nie wiem, ile w tym prawdy. Kara do śmiertelności? Czy ty mi coś zrobiłeś?
Nie wiem, mówię, klikam na sobie przyciski, coś się dzieje, to...
Uzyskuj... Nie, to nie to. Nie ma tutaj czegoś takiego chyba, albo przynajmniej ja nie wiem o istnieniu tego skilla, bo nie szedłem w ten DNA z ciał. Tego nie robiłem nigdy. Może tam takie coś się ukrywa, nie wiem. Jak tu jest z zarażaniem USA? No trochę lipnie. Ile mi jeszcze krajów zostało? No już malutko. A kraje, w których ty jesteś... Tu jest, się zamienia. Widzę, że... O, tobie zostało jeszcze więcej, dobra, spoko. Mi to pasi.
No, coś jest nie tak.
No, coś tu jest nie tak.
Coś ty zrobił.
Nic.
Co?
Totalnie nic, naprawdę, słuchaj.
Tak, kuwa nie będzie.
Jak to nie?
No nie!
No tak! <laughs> Jak?
Cockblock!
Co ty mówisz do mnie w ogóle? Naprawdę, żeś mnie to anulował, ale popatrz, popatrz na siebie. Nie patrz tylko na mnie, popatrz na siebie.
Shit.
Nie ma za co, Elewenku, nie ma za co. <laughs> Dobrze, no to teraz tak. Jako że w sumie jesteś dla mnie bezużyteczny w tym momencie, to...
To jest
Chociaż może i trochę byś się przydał tutaj. No ale nie, dobra.
O nie, zaczęli mnie leczyć. Shit.
Zimny kraj i to. Jak na bogaty kraj to jest tylko jedno rozwiązanie, słuchaj, Eleven. Tylko jedno rozwiązanie jest na bogaty kraj. Jakie?
Porno.
Jakie? Nie, no na bogaty kraj <laughs> jest, no proszę cię, no.
<laughs>
Jak tam ma jeszcze? Mi tylko jeden kraj został, tobie zostało 2, 4, 6, 7. 6 już teraz tylko. Dobra, ja mam wszystkie. Cały świat mam.
No i znowu w dupie jestem, jak ty to robisz? Ty umiesz w to grać, pierdzielisz o klikaniu losowych przycisków.
Nie umiem w to grać, ja po prostu, słuchaj, jak na przykład zaczynam sobie w ciepłym kraju, co nie, to pierwsze pod co idę, to jest to, co mi się kojarzy z ciepłym krajem, czyli na przykład powietrze, kurz i ptaki. A potem idzie szczury, woda i droga korkowa.
No i to jest twoje klikanie losowych przycisków, tak?
No nie, ja po prostu upgrade'uję to, co myślę, że jest logiczne. Na takie kraje, kurde, i widzisz, i już mi tutaj ewoluują się, wysypka się ewoluowała i w ogóle wszystko. A w ogóle jak tam moje 1%? A, to nie tak źle. Wysypka może być, może pomyślę, że to Odra, albo coś.
Boże, tragedia.
Oj, weź przestań, dobra, nie pewny.
Tak bardzo upadam.
Chociaż ciągle masz tą karę do zaraźliwości, więc no nie wiem, jak ty sobie z tym poradzisz, słuchaj. Ogarnij może tą karę. Eleven, ogarnij tą karę.
Jaka kara? Ty masz dwie kary!
No kara, sobie poczytaj, co ty masz. Ale ja mam dwie kary, które kompletnie nic nie dają, bo ja nie zabijam nikogo. A ty masz 150%. <laughs> Więc jeżeli masz w kraju osoby, których nie masz zarażonych, a oni są zarażeni przez moją chorobę, to masz 150% mniejsze szanse na zarażenie tej osoby.
Ale mam już wszystko załatwione, co mam A nie. Typie, ja nie wiem, jak ty to robisz.
No właśnie, chyba jednak nie, słuchaj, chyba jednak nie, bo teraz aktualnie ja mam 216% premii do zaraźliwości twoich osób.
Słuchaj, chyba cię wypierdolę z polecanych. <laughs>
Nie możesz, no co ty? <laughs> Dlatego, że przegrywasz? Wstyd! Zaczęli mnie leczyć i to tak bardzo poważnie zaczęli mnie leczyć.
No nie mam, ja nie wiem, co zrobić. Absolutnie nie wiem.
Próbuję teraz jakoś się obronić. Widzę, że już Kanada mi się przejmuje powoli i USA też. A ulepszasz w ogóle właściwości i odporność na zimno i odporność na ciepło, bo to też są dwie rzeczy, które są bardzo ważne.
Tak. Wiem.
No właśnie. Dodatkowo ważne jest też...
Zwierzęta gospodarcze w biednych krajach, bo to jest to wzięte z biednych krajów.
No jak? Typie, jak ty to robisz?
Co? A w ogóle właśnie, jak klikniesz sobie na kraj, co nie? I tam masz na przykład napisane, że jest to Libia i tam po prawej stronie masz napisane, jaki to jest typ kraju. Wielkomiejski kraj, suchy kraj i gorący kraj.
Serio, Neskot, nie wiedziałem.
Ale ja nie wiem, czy nie wiedziałeś, bo staram ci się teraz pomóc, tak? Bo mówisz, że ciągle wygrywam i w ogóle, a jak ja ci próbuję pomóc, to mnie olewasz i mówisz, a serio, Neskot, nie wiedziałem.
No, jak ty to robisz?
Więc wiesz, więc może jednak coś w tym jest, że nie wiedziałeś. Ja nie wiem, jak ja to robię, no po prostu robię i tyle. Graliśmy z takimi samymi genami, czyli brak genów. Więc na logikę może po prostu zły kraj wybrałeś, nie wiem, może zacznij sobie w Chinach, gdzie jest od cholery ludzi, gdzie masz 1,5 miliarda ludzi na sam start.
Nie, ja coś robię źle, tylko nie wiem co.
No poczekaj, zaraz wyjdź do ekranu wyników, zaraz ci powiem, co ty robisz źle. Zacząłeś z czym? Odporność na ciepło. No to jest, no ja bym tego nie wziął jako pierwszy, no bo choroba się rozwija i tak i tak się rozwija, więc nieważne, czy gdzie ty zacząłeś, po prostu choroba się rozwinie w tym kraju i tyle. Więc zaczynaj sobie od razu z zarażaniem ludzi, czyli na przykład woda albo gryzonie, tak jak ja to na przykład zrobiłem. Potem przejść w krew. No krew ma chyba najmniejszy stopień zaraźliwości z tych wszystkich, które tam są dostępne. Tak mi się wydaje, z tego co pamiętam. Pył, ptactwo. Ptactwo ma najwięcej, tak samo jak ma powietrze i pyłki. Czy jak to tam się nazywa?
Stary, następnym razem zanim nagrywamy, to ja sobie w to pogram sam, bo tak to tego nie ogarnę.
Nie no, ja też uczyłem się grając z tobą, ale...
Ty ogarniasz rzeczy w biegu, ja muszę posiedzieć, poogarniać, żebym zrozumiał grę. To tak nie działa u mnie.
Oj, uwierz mi, Eleven, uwierz mi, ja grałem w te całe Escapist czy coś tam. Ty to ogarniałeś w biegu, a ja nie potrafię grać do teraz w tą grę.
Ogarniałem w biegu, bo grałem trochę przedtem.
No właśnie, a ja też sobie trochę pograłem sam i nie ogarnąłem totalnie, zero, totalnie zero.
Sam.
Bo dla mnie gry, w których trzeba myśleć, są po prostu trudne.
Jak?
I tyle. A gry, w których nie trzeba myśleć, a po prostu jest wszystko logiczne, logicznie wystawione na tacy, tak jak w tej grze, no to po prostu, słuchaj, to leci i tyle. I się śmieje, napisał penis, się śmieje. Proszę.
<laughs>
<laughs> Ale to jest twój filmik, więc...
O kurwa.
<laughs>
No to pięknie. Nie, no Neskot, nagrywanie tego nie ma sensu, dopóki ja tej gry nie ogarnę, bo ty nie będziesz jechał ile chcesz. Ej, chodź nagramy Plague Inc., a po co?
Ja uczyłem się z tobą.
A żebym cię zjadł!
Z tobą się uczyłem, Eleven!
Co?
I tyle. Z tobą się uczyłem. Zaczynałem w tą grać w tą grę z tobą i gram do teraz.
No dobra, wiem, tylko bardziej styl ogarniasz bardziej niż ja. Ja jestem ciemna masa.
Po prostu myślę logicznie.
Słuchaj, idę o zakład. Że połowa komentarzy pod moim filmem będzie Eleven, ty tępy chuju.
<laughs> Bo twoi widzowie cię kochają.
Idę o zakład.
No, a o co się zakładamy?
O twoje stringi z kapsela.
Mój string jest kapsela, on ci kupi, jeżeli przegram. Ale nie, bo teraz to powiedziałeś, to ludzie będą pisać.
<laughs>
Nie, ja się tak nie zakładam, sorry. Inaczej bym się założył, ale tak to nie ma szans.
To się nie zakładamy, ale i tak wiem, że będą to pisać. Może nie dosłownie te słowa, ale wiesz, co mam na myśli. Dobra,
No, w takim kontekście.
kończę odcinek porażki żenady.
Rozumiem.
Żegnam, ja do tej gry wrócę, jak się nauczę w to grać. Następnym razem 1 na 1 z Neskotem w Overwatchu, bo tam mam jakiekolwiek szanse. Elonara, bye. <laughs>
<laughs> Na razie, trzymajcie się, pa, pa.
U Neskota też macie odcinek, jak chcecie zobaczyć, jak mnie znowu zjechał czy coś.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.